Siema, tu MaJkI. Witam was w Farming Simulator 22. Na poprzednim odcineczku sobie oraliśmy pole. Sialiśmy na pole sorgo, rzepaczek i robiliśmy orkę. W tym odcinku zajmiemy się zbieraniem belek z siana. Będziemy siali sobie burak cukrowy. Nowa uprawa. Mam nadzieję, że po tych żniwach trochę rozbudujemy gospo, bo gospo coraz bardziej się rozrasta, a maszyn jest coraz więcej, nie? A i mam dla was nową serię, nie? Z farminga. Nie wiem, czy wam się to się spodoba, ale bardziej też taką, bardziej granie na spontanie, nie? Takie duże maszynki, jakieś stare maszyny, jakieś nowe maszynki, nie? Zobaczymy, co będzie na tamtej serii, nie? Dobra, buraczki sobie siejemy. Poezja, poezja. Jak widzicie, mamy dalej sierpień. Zatrudnimy pracownika i pójdziemy zbierać te belki, nie? Jak widzicie, 60 już jest przygotowana. 60 power. Później tylko jakieś nawozy zrobimy. No i najważniejsze po nawozach będzie jeszcze wałowanie, nie? No i przewijamy czas do żniw, nie? Oraz buraki i ziemniaki idą na skup, bo ja praktycznie nie mam gdzie przechowywać tego, nawet ziemniaków i buraków. Dopiero może za jakiś czas sobie postawimy po przebudowie jakąś wiatę na to, czy jakąś szopę na to, nie? No i byśmy musieli gdzieś większą łąkę też zainwestować, bo 4 to jest mało, nie? No i trzeba będzie temera umieszać, nie? Żeby chociaż mleka było. Chociaż obornika widzę jest, nie? Chociaż wam powiem, że może tu takich akcji nie będzie kiszonkowych. Jakichś tam oborników tu nie będzie aż takich za bardzo, jakiś tam, wiecie, gnojówek, ale na tej nowej serii wam powiem, że git. Krów mamy tam dużo, nie? Świnta mamy dużo, no to będzie tego multum, multum, multum.
Dzisiaj z 2 godziny przygotowywałem serwer, nie? I duże pola będą. No i duże sprzęty, nie? No takie, jakby powiedzieć, taki bardziej PGR, nie? Taki bardziej PGR, PGR-ek, nie? Ja widzicie, sobie sieję. Dobra, i to jeszcze zaraz musimy sobie, jak to ogarniemy, temacik. Jeszcze jedno pole będzie do siania. No jeszcze trochę zaraz porozrzucamy sobie nawozy, nie? Też mam nadzieję, że szybka akcja nie będzie. No ostatni odcinek też miał być szybki, a był prawie 40 minut, nie? Kurde, blade. Power 40, wisz! Ogień! Ogień! Kurde, nic do picia sobie nie wziąłem. Masakracja, dobra, nieważne. Kawusie już wypiłem, czyli smacznej kawusi. O kurde, belki nie wziąłem. A jak? A to menda. No i mi się wydaje, że tutaj trzeba iść trochę w rozwój tej gospodarki. Jest. Przebudować, ale to będzie z przebudową ciężko, nie wiem jeszcze, jak nie mam pomysłu, ale tak gdzieś bardziej też polski klimat, nie? Trochę już, bo mnie najbardziej na tej mapie tak wkurzają niektóre rzeczy, nie? Maszyny naprawdę są coraz większe. Kurde, blade. Maszyny są coraz większe, a miejsca coraz mniej. No złaź z tych wideł! Tak to kurde nie chcę zejść, ale tak to... Dobra, nieważne. Mało tego, mało! Jakie za... Aha, rrr. Dobra, zgaszę tą 60, niech nie... mi nie chodzi nad uchem. Widzisz? Dobra, najbardziej mnie to wnerwia tu. No i też... Tak, tu i tutaj bym trochę jeszcze coś tu zmienił, nie? Ale to tam mało ważne. Szukamy następnego ciągniczka. O, jest Zetorek, turbo.
Jak widzicie, tam trochę wystawiłem sobie big bagów, palet z nawozami, z nasionami i pewnie trzeba będzie kupić na wiosnę, nie? Licząc, że będą dwie dawki ogólnie nawozu, nie? No to może być trochę mało tego nawozu. A ta seria PGR jest lepsza, bo tam jest nieograniczona ilość kasy, nie? Można robić takie maszynki, jakie się podoba, nie? A na razie siejemy na te pola, co rozrzucamy na te pola gdzieś zasiane. Poezja. O, ajajajajaj, dobra. 60, tak power wam powiem. Power 60, power! I coś trzeba będzie z ETS-a nagrać, nie? Też jest fajna gra, ETS-ik. Na pewno i też się czasami pograłem w tą grę, a dzisiaj mam wolne, nie idę na nockę, więc postanowiłem sobie coś dla was nagrać, nie? Tu sobie jeszcze sieję, a tu już jest nawiezione, bo to jest siewnik z podsiewaczem nawozu. I też w tym roku poszłem w inne, nie? Bo nie idę już zboża, bo już wam powiem, za dużo mam tych całych słomy, nie? O Boże, daj spokój. Tu też sobie wrzucimy nawóz. O, tu możemy środeczkiem jechać. Widzicie, 48 tysięcy, ale w ostatnim odcineczku zakupiliśmy sobie nowy siewnik punktowy. Wolno schodzi ten nawóz. Trzeba będzie jakieś jeszcze w jakimś polu pomyśleć, nie? A to kto to? To jest nasze pole? Nie. Sąsiada, złodzieja, jedziemy! Tu też coś jest niedosiane, widzę. Ja dziękuję. Ci te pracownicy naprawdę czasami mnie tak denerwują. Gdzie, kurde, sąsiadowi wrzucać? Złodziejowi. Coś tu zasiane? Jo, sorgo. No, sorgo też jeszcze to nie mieliśmy, nie? Taka prawda. Why? Power 60, power!
Dobra, i na dzień są skończone już nawozy. Na dzień dzisiaj. Nie tylko zostaną te pola, które będą zasiane na nowo, nie? Czy Zetor sobie poradzi z tą naszym wałem, nie? Bo już coś byśmy mogli też zacząć wałować, nie? A sprawdzę. Jak jest wolny ciągnik, to czemu nie sprawdzić? Zawsze to ZTS-ik ciąga, nie? Zetora jeszcze przy tym nie testowałem, nie? O. Teraz go trzeba sprawdzić, czy ma odpowiednią ilość nawozów i nasion. Dobra, jeszcze ma. Niech se chłop tam robi. <clears throat> A ja se jeszcze zwałuję na odcineczku. Takie małe pole, eleganckie. A to co to jest? To jest nawiezienie. A jak tego jeszcze nie nawiozłem? Oj, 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 oj. Ajajajajaj. Jeszcze ziemniaków nie nawiozłem. A już podpiąłem sobie 60. Już sobie podpiąłem pod Zetorka. Wały jeszcze jednego pola nie nawiozłem. Nie, jeszcze ziemniaczków nie nawiozłem. No kurde blade, dobra, nieważne. Robota musi iść, pamiętajcie. O, ty radzi sobie nawet. To będzie trzeba poza odcineczkiem tam nawóz rzucić na ziemniaczki. Dobra, sobie wałujemy. Wymaga wałowania, to wymaga wałowania. Dobra, ja sobie pracownika puszczę. Może ten da. Rumpel stary. Z nawozem. No nie, trochę jest tego obornika. Trzeba będzie tylko łychę kupić do obornika i rozrzutnik nawozu. Ale jak jeszcze krowy dostaną więcej TMR-u, to jeszcze bardziej będą tego, dosłownie mówiąc, srały obornikiem.
Da to radę, o Jezu. <clears throat> Ciężko widzę ten traktor, nie? Z rozrzutnikiem nawozu. No ale nie ma innego, to trzeba sobie robić tym, co jest, nie? Chociaż może... Chociaż nie pomyślałem, mogłem dać opryski, nie? Chociaż opryski dam jak to rośnie, nie? Też będzie fajna akcja opryski. Aż oprysków dawno nie robiliśmy, nie? A nie daje rady, nie jest tak źle. Kurde, ja muszę kilka prac robić w odcinku, bo jakbym robił jedną pracę w odcinku, to by to było bardzo nudne. A tak wam powiem, jak robię 4-5 prac, to nie jest tak źle nie jest, nie? Aż się tak nie nudzicie bardzo. Jezu. To nie daje rady. Mieli, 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 mieli. Patrz, tak mieli. No ale co poradzić? Każdy ciągnik trzeba wykorzystać na gospodarstwie, nie? A z górki to idzie jak burza, jak szatan. To coraz mniej już ten traktor prac będzie wykonywał. Dobra, wyłącz to. Nawet o polu na razie nie myślę. Trzeba najpierw obrobić to się co ma. Chociaż jakieś nowe pole by się przydało, nie powiem, nie? Zobaczymy jak w tym roku po zbiorach buraków, ziemniaków, co to będzie. Chociaż abym stare budynki sprzedał, to już bym mógł gospodarkę rozbudowywać, ale to znowu musiał krowy sprzedać. Znowu im nowe zdrowie ładować, nowe TMR mieszać. No i najważniejsze, kiszonkę bym stracił na pryzmie, nie? Ja, no to. Ja muszę pomyśleć. A w kiszonkę też kasy inwestowałem. Musiałem wypożyczyć sobie pokosówkę, do tego przyczepę samozbierającą. Dobra, wałuję, wałuję. Ten co robi? A ja, bo to jest mały. To sobie samemu, powiedzmy, też trochę porobimy.
Już buraczki sobie siejemy. O Jezu. Wam powiem, że Zetor by tego nie pociągnął, ni. ZTS widzę, że już ciężko ma, ni. Trzeba będzie chyba jakąś nową maszynkę kupić na gospo. Coś większego, coś większego, ni. No i trzeba będzie poza odcinaczkami też zwałować tę resztę pól, nie? Ale wałowanie to jest moment zrobić. Kurde, ale omijaków narobił. Wszystko trzeba poprawiać po nich, nie? Bo oni tak ci pracownicy robią, jakby nie mogli. Dobra, teraz... Aha, tu też nie zrobię. Kurde, ładnie ten ZTS-ik mruczy. Ja bym go wziął na PGR, ale... Kurde, już te same maszyny. A poza odcineczkiem, że wtedy wszystko zwałujemy. Dobra, jedź. Zaraz skończę wałować. Zaraz go dam na inne pole do wałowania. <clears throat> Gościu, dokończ, dokończ, dokończ. Bo widzę, już znowuż coś nie dokończa. Trochę pracy się też zrobiliśmy, widzę, nie? Nie jest tak źle.
O jak... O jest, tak bym już za godzinę chodził do pracy, a tak se mogę posiedzieć, pograć, poogarniać coś. Pasuje mi to. A, to już widzę zwałowane jest, to jeszcze potem sami zwałowane. Dobra, podnieś. <clears throat> Tu jeszcze se zwałuj. Fajne pole, ze słupem no jest normalnie zarobiste te pole. Wiadomo, że tak, takie pole ze słupami są fajne, bo trzeba dużo wszystkiego mijać, nie? Ale to ci eleganckie, eleganckie pole, elegancka sytuacja, dobra. Zaraz jeszcze kukurydzę tam gdzieś się zasieje i będzie git. Tutaj zaraz skończę. Dobra, to zjadę na razie tą, powiedzmy, <clears throat> przyczepą z belami. Później poza odcinkiem musiał to wepchnąć, ale już nie mam pomysłu gdzie ani. Chociaż może TMR z tego zrobię, nie? Kurde, ono ślizga się nad tą przyczepą, nie z belami. O, pies wylazł. Gdzie łazisz? A jak ogonem macha. Skubaniuśki, skubaniuśki, dobra. Siądziemy się, gdzie to wypaść? Albo w TMR się wrzuci.
Trochę zaszło wam powiem. Nasion. Okropnie dużo. Ale to zaraz wiecie. <clears throat> Zasypiemy. Też musimy zużyć te big bagi, nie? Wiecie jak to jest. I zaraz zmieniamy na kuku i jedziemy na te większe pole, nie? Jak mam przystawkę do kukurydzy, no to warto robić kukurydzę, nie? <clears throat> Dobra, co tu mamy? O Jezu! Paleta. Widzisz? Kurde. Z tymi paletami. O, miodek się zrobił. No elegancko. To trochę kasy też będzie z tego. Chociaż z tego miodu tam nie ma dużo kasy. Szczerze wam powiem. Podjedziemy. O, o, o. Aj, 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 aj. To chyba wystarczy, co nam tego? <clears throat> Mówiąc szczerze. A, te pole powiększałem, nie? Też będzie zabawy ni z tym. Jezu. Tu to będzie zabawy to z tym polem. Ja je powiększałem, nie? Kukurydzy będzie gromo, nie? A kukurydza w miarę dobra cena. Dobrze sypie to. Dobra, tu sobie zrobimy do równego, a poza odcinkiem sobie to tam wyrównamy, nie? Też może tym się teraz zajmiemy, bo później to zapomnimy, nie? Chociaż to już jest sąsiada pole, nie? Sąsiadowi się w pole wkradliśmy. Jak... A, dobra. Ja mam dostęp do tego terenu. To jednak sąsiada pole, nie? Dobra, on też jeszcze kończy.
<clears throat> Muszę zobaczyć, ile tej tam fermentacji jeszcze jest, nie? Bo jak, kurde, a jak przewinę czasu chyba się fermentuje, więc... No, jeszcze 55%, no jeszcze połowa fermentacji. To jeszcze wymaga wałowania, nie? Dobra. Chociaż już byśmy trochę tam mogli zjechać, nie? Wow. Dobra, to jeszcze tam coś sobie króweczki ogarniemy. Ale urąbane też będę chciał tę maszynę znowu pomyć. Ta 60 tu nie ma lekko. Kurde, jak się mają zamknąć, to się nie zamykają te bramy. To się kurde niech nie otworzy ta brama, bo się wścieknę, nie? Dobra, podpinamy. <clears throat> Kurde. Jajka. Na jajka trzeba ważyć. Żeby nie było jajecznicy, dobra. Kurde, może bym te z małe zjechał beleczki, nie? Bo tego to mamy kurde najwięcej. Wam ostatnio pokazałem, co tu się dzieje, nie? Znowu nierealnie gram, ale muszę kurwa zrobić porządek, bo już mnie to wnerwia, nie? Co to jest? To jest... Dobra, kiszoneczka. Też trzeba gdzie to wrzucić. Dobra, i trochę siana, nie? Sorry, że to wszystko dźwigam ręcznie, ale muszę to trochę zjechać, bo już tego jest za dużo. Za dużo. To TMR się zrobił.
Musimy o tej stronie wjechać. No to pięknie. I tak wam powiem, trochę zajdzie tych belek, nie? Ta belka kiszonki też już mnie denerwowała strasznie, nie? Jest, jak tu kurde ciasno jest. Kurde, no i widzicie, jak tu gra się realnie, jak to się wszystko kurde blokuje, nie? Jezuniu! Matulu! Dobra. Rozsypiemy im temeru. Zobaczymy, jak tam wychodzi. No, ja mogę sprzedawać krówki też, nie? Sprzedaż. 10 sztuk mamy. O, temeru, ale mało, mało. Myśleliśmy, ale już widzę, gnojówki jest. Mleka coś tam zaczynają dawać. <clears throat> Ile tam mają słomy? Słomy mają dużo. Siana mają mało, widzisz? Trzeba będzie chyba porządek porobić, nie? Dobra. Bo czym prędzej się ta przebudowa. Trzymajcie się, subujcie, komentujcie, nara. Powodzenia.